Cześć, tu Michał, a tu podcast Lekki Stan, Oddech, Mindset, Medytacja. Dzisiaj 9 rzeczy, które pozwolą Ci przestać myśleć o problemach i pozwolą poczuć ulgę. Tak więc zaczynamy. 1. Zatrzymaj się i zauważ swoje myśli. Zamiast roztrząsać problem, zauważ, że w ogóle o nim myślisz. Spróbuj nazwać swoje myśli, a następnie spróbuj je przekierować na coś innego. Tutaj sprawdza się technika, która polega na tym, że co mogę z tym zrobić, a jeżeli nic nie mogę z tym zrobić, to co mogę zrobić pomimo tego? Bo czasami mamy taką tendencję do roztrząsania problemu, do patrzenia na niego z różnych kątów, z różnych perspektyw, a tak naprawdę nie dochodzimy ani do sedna problemu, ani do jego rozwiązania. Tak więc tutaj zastanów się, co możesz z tym zrobić, na ile masz na to wpływ, na tą sytuację, która się dzieje, bo zwykle chcemy zmienić myśli, uczucia, zachowania swoje lub innych i na ile mamy na to wpływ, a jeżeli nie mamy na to wpływu, to co mogę zrobić zamiast tego, żeby moje życie było lepsze jakościowo. Także zatrzymaj się, zauważ swoje myśli, a następnie przekieruj je na konstruktywne działanie. Druga rzecz to nazwij to, co czujesz. Często przy natrętnych myślach, przy myślach o problemie ogólnie, towarzyszą nam różne uczucia. Jest to frustracja, lęk, rezygnacja, uczucie bezsilności, złość. Bardzo dużo różnych emocji. Czasami to jest mieszanka jakichś emocji sklejonych ze sobą. Jeżeli nazwiesz to, co czujesz, to uwolnisz się trochę od takiego negatywnego ładunku emocjonalnego. Dlaczego negatywnego? Bo kiedy roztrząsamy jakiś problem w kółko i w kółko i w kółko i nakręcamy się z tymi emocjami, to one niekorzystnie wpływają na nasz kortyzol, czyli na hormon stresu. Podnoszą nam go, obniżając działanie układu odpornościowego i ogólnie nasze logiczne myślenie, bo im więcej kortyzolu, tym mniej logicznie myślisz. Także nazwij swoje emocje. To jest taka druga rzecz, którą możesz zrobić, aby przestać myśleć o problemach i poczuć w końcu ulgę. Kolejna rzecz to oddech jako kotwica, zmiana punktu skupienia. Jeżeli trudno ci nazwać swoje emocje, trudno ci nazwać swoje myśli, kiedy myślisz o tych problemach, wtedy przenieś, rzuć swoją uwagę na oddech. Weź naprawdę głęboki wdech, zatrzymaj przez 4 sekundy i zrób długi wydech ustami. Wypróbuj to teraz. Głęboki wdech, maksymalny wdech, zatrzymaj na 1, 2, 3, 4 i długi wydech ustami. Powtórz to 3 razy i zobacz, jak robi się przestrzeń pomiędzy tobą a problemem. Tak jakby między tobą a problemem było więcej miejsca i w tym miejscu wkleisz swoje rozwiązanie, kiedy ono będzie gotowe. Tak jakby Z twoim problemem zrobiło się więcej przestrzeni, a to właśnie daje ci oddech. Czwarta rzecz to przekieruj uwagę na tu i teraz. Tak naprawdę to jest najlepsze, co możesz zrobić. I tutaj pomoże ci technika 3, 2, 1. Wymień, zauważ trzy rzeczy, czyli wymień trzy rzeczy, które widzisz. Ja na przykład widzę kamerę, widzę światło i widzę swoją kurtkę. Ty wymień trzy inne rzeczy. Dwie rzeczy, które słyszysz, może być też cisza, i jedną rzecz, którą czujesz dotykiem. Także technika 3, 2, 1 i jesteś tu i teraz, wchodzisz w zen, wchodzisz w medytację. A chwila obecna jest chwilą bez twojego problemu. Oczywiście twój problem istnieje i jest bardzo ważny, ale to dzięki chwili obecnej, dzięki temu, że jesteś tu i teraz, znajdziesz najlepsze rozwiązanie, jakie tylko może być. Albo okaże się, że twój problem nie jest aż tak palący. Daj znać w komentarzu, jak jest u ciebie. Piąta rzecz to zadaj sobie pytanie, czy to wymaga uwagi w tej chwili? Czy to wymaga mojej uwagi w tym danym momencie? Jeżeli nie, zaplanuj, kiedy się tym zajmiesz i zajmij się tym naprawdę porządnie. Weź asystenta, czy to wirtualnego, czy żywego. Zajmij się tym, żeby przygotować sobie kartkę, długopis albo notatnik i myśl na papierze. Wyznacz sobie przestrzeń i konkretny czas na rozwiązanie tego problemu. Także czy to wymaga mojej uwagi w tym danym momencie? Jeżeli nie, to zrób tak jak mówię, a skup się na oddychaniu i na byciu w tu i teraz. Jeżeli jednak wymaga to twojej uwagi, wróć do poprzednich punktów i zastosuj technikę na przykład oddechu, że robisz mocny wdech, trzymasz 4 i robisz długi wydech i przystąp wtedy do działania. Nie z poziomu emocji, ale z poziomu logicznego umysłu. Szósta rzecz, która przynosi ulgę w myśleniu o problemach, to zmień narrację w głowie. A mianowicie zamiast myśleć sobie to katastrofa, pomyśl sobie, to ma mnie czegoś nauczyć. Jeżeli masz taką narrację oceniającą, to też się z tym wiąże i ocenia, że to źle, to niedobrze, to tragedia. Okej, może tak jest, ale nakręcanie się i nazywanie tego w kółko w taki negatywny, trudny sposób wcale nie pomoże ci rozwiązać problemu, a wręcz przeciwnie. Zastosuj poprzednie techniki, które omówiłem do tej pory i przyjmij raczej pozycję jest jak jest, nie sprzeciwiaj się rzeczywistości. Zaakceptuj to jak jest po to, żeby to zmienić. Jeżeli będziesz nadawać negatywny wydźwięk tej całej sprawie, to możesz ją jeszcze bardziej pogorszyć w swojej głowie. Także przede wszystkim zastosuj techniki, które omawiałem, bądź tu i teraz i z logicznego umysłu Nazwij to takim, jakim jest. Siódma rzecz to wykonaj prostą czynność fizyczną, prosty ruch. Na przykład przeciągnij się mocno, zrób parę skłonów, zrób parę pompek, jeżeli możesz, albo jeżeli nie możesz, to zrób sobie przerwę i wyjdź na jakiś spacer. To pozwala przejść emocjom przez ciało i uwolnić napięcie. Nie wiem, czy trenujesz na co dzień, ale jeżeli nie, to bardzo Cię do tego zachęcam. I tak samo zachęcam Cię do wykonywania kroków codziennie, do robienia spacerów. Takie 20 minut spaceru codziennie oczyszcza Twój umysł. Zwłaszcza jeżeli mało medytujesz albo nie medytujesz, to taki spacer może być formą medytacji, która pozwala Ci właśnie przepuszczać te emocje przez ciało, regulować napięcie w ciele i pomaga przy ogólnym samopoczuciu. Na początku może być trudno, zwłaszcza iść bez telefonu czy bez słuchawek, bez muzyki, do czego Cię zachęcam, ale spokojnie, po 5-10 minutach ten natłok myśli się uspokaja, a Ty zaczynasz myśleć chłodno, logicznie i być może z większym optymizmem. Ósma rzecz. Przypomnij sobie, że myśli to nie są fakty. I emocje też nie zawsze mówią nam całą prawdę o danej sytuacji. Myśli i emocje to nasze interpretacje rzeczywistości. Kiedy jesteś ogólnie w lepszej formie, w lepszym stanie emocjonalnym na co dzień, to trudne sytuacje ci tak mocno nie dotykają. Przypomnij sobie takie sytuacje, które są na pozór błahe, ale wywołują w tobie złość. Rozlała się woda, rozlała się kawa. Czy były takie momenty w twoim życiu, że rozlana woda, kawa czy mleko nie powodowały twojej złości? Zobacz, że to tylko interpretacja. Jeżeli zastosujesz chociażby poprzednią technikę chodzenia na spacery, jakiegoś ruchu, to będziesz mniej osobą reaktywną, a bardziej osobą, która skupia się na tym, jak można problemy rozwiązać. Także pamiętaj, myśli to nie fakty, to interpretacje, twoje interpretacje rzeczywistości. Dziewiąta rzecz, o której często zapominamy, to zrób coś przyjemnego, coś lekkiego dla siebie. Posłuchaj na przykład ulubionej muzyki. Co ciekawe, kiedy jesteś w złości czy w takich silnych, mocnych wibracjach, wtedy bardziej sprawdza się muzyka, która jest energetyczna, żeby ta emocja wybrzmiała jeszcze bardziej. Raczej muzyka klasyczna nie pomaga na złość, ale na nostalgię czy na smutek jak najbardziej. Zobacz, jak to z tobą rezonuje. Jaki rodzaj muzyki pozwala ci się uspokoić, ukoić twoje nerwy. I raczej nie rób nic przy tym, tylko po prostu usiądź, włącz dany utwór czy dany album i po prostu słuchaj. Możesz przy tym robić ćwiczenia oddechowe, które znajdziesz w naszym e-booku. Darmowy e-book na stronie lekkistan.pl, 7 sposobów na spokój i tam znajdziesz ćwiczenia, które możesz wykonywać do słuchania właśnie jakiejś muzyki, która może cię ukoić. Jednym z takich ćwiczeń, które możesz wykonywać, jest oddech koherentny. Po prostu bierzesz przez nos wdech na 5 i wydech na 5. I robisz tylko to, licząc wdech na 5 i wydech do 5 i słuchając muzyki. Możesz też robić mindfulness, czyli obserwację, odczuć ciała, odczuć oddechu. Jest wiele opcji, które możesz wykonywać, które redukują stres, napięcie, a przede wszystkim pomagają przestać myśleć o problemach. Twoje problemy może dzięki temu nie znikną od razu, ale ty będziesz mieć więcej przestrzeni na to, żeby je fajnie rozwiązać albo radzić sobie w inny sposób, żyć pomimo nich. Bo nie wszystkie problemy oczywiście można rozwiązać w przeciągu jednej godziny czy w jednego podcastu. Ale jeżeli dasz sobie tą ulgę, dasz sobie ten spokój wewnętrzny, wtedy niektóre problemy przestaną być problemami. Jeżeli uważasz ten odcinek za wartościowy, daj koniecznie znać w komentarzu, subskrybuj, oceń ten podcast i podziel się z innymi, bo na tym nam najbardziej zależy. Jeżeli czujesz w tym wartość, to dziel się tym odcinkiem z innymi osobami. To był Michał, a to podcast Lekki Stan, Oddech, Mindset, Medytacja. Do usłyszenia jutro ze mną lub z Klaudią. Cześć.